Labubowe bankructwo! Hej słodziaki, a dzisiaj pokażemy wam wszystko, co przywieźliśmy z Chin, z Labubu. Tak jak wiecie, Labubu w ogóle powstało w Hongkongu. Co prawda nie byliśmy w Hongkongu, no ale to też są Chiny.
Byliśmy w Pekinie i słuchajcie, tam jest Popland. Popland to jest taki Disneyland, ale dla Labubu, tak bym to nazwał. Tam są rzadkie rzeczy, których się nie da nigdzie dorwać.
Skoro Disneyland, to powinnam mieć uszka. Mam tutaj uszka Mokoko!
Po- Poczekaj, poczekaj, bo to nie jest takie... Pro... Poczekaj, to nie jest takie proste, żeby w ogóle tam wjechać. Nie wiem, czy ty wiesz, ale żeby dostać się do tego Disney Poplandu, czy jak to się nazywa, trzeba mieć specjalne paszporty. Proszę cię bardzo, tak.
Były za darmo.
Muffinka nie były za darmo, musiałem zapłacić, żeby tam wejść.
A dobrze, może być? Jestem Mokoko?
Tak, jesteś Mokoko. Mokoko! Mokoko tu też jest. Siemanko, Mokoko.
Wszystkie te rzeczy zdobyliśmy zarówno w Pekinie, w Poplandzie, jak i w Szanghaju. Odwiedziliśmy masę popmartów, żeby zdobyć całą kolekcję i skontaktowaliśmy się z różnymi resellerami, czyli osoby, które sprzedają po prostu droższe rzeczy, ale chociaż je mają, tak?
Tak, rzadkie rzeczy, które są właśnie.
Odcinek z naszym Labubu w Disneylandzie macie oczywiście w proponowanym, natomiast my zaczynamy od pierwszej rzeczy, ponieważ ta pierwsza rzecz jest dla mnie najmniej ciekawa. Ja nie lubię tej makaronikowej serii i jakoś ona mi się po prostu nie podoba wizualnie, ale z makaronikowej otworzyliśmy tą saszetę.
To mi się podoba.
Tą saszetę w ogóle udało nam się zdobyć w automacie. Automacie z pluszakami! Mamy tutaj takie Labubu.
Takiego Labubu.
To nie jest podróbka, to nie jest Labubu. To jest przytulanka, też jako breloczek z Poplandu i one są właśnie z tej samej niby, wiesz, siostry to są. Zauważyłeś? To przez...
No tak, ale troszeczkę inne, bo ten
Przez przypadek kupiliśmy, bo to jest z takiej innej serii. To jest specjalna seria dla Poplandu stworzona. Tu chciałam pokazać Lafufu, czyli podróbkę Labubu, właśnie z makaronikowej serii.
też jest ładna.
Ją też otworzyliśmy na kanale. No, tak?
Mi się podoba.
No dobrze.
Go nie widzicie, ale tu coś jeszcze leży, tak? Mufika, gdzie ty idziesz? Ej!
No dobra, mamy tutaj jeszcze z niego kartę, ale skoro już przyszliśmy od tego najmniej ciekawego dla mnie.
Przejdźmy teraz do najnowszej serii, czyli
Energy! Bo mamy tutaj już jednego otwartego, bo nie zmieściliśmy wszystko do bagażu niestety.
One mają w ogóle pomalowane paznokcie.
Jeśli chodzi o naszą Mokoko, jestem pewna, że jest oryginalna, ponieważ sprawdziliśmy jej weryfikację. Tutaj Weronika nam sprawdziła w specjalnej aplikacji, także się mega cieszę. Mokoko jest to postać sprzedawana tylko i wyłącznie w Poplandzie swego czasu, no bo teraz już praktycznie w Poplandzie ciężko ją dostać. I masa rzeczy, które jest z nią. Na przykład piękna torebka, którą zaraz wam pokażę, również jest tylko z Poplandu. No dobra, ale przejdźmy najpierw może przez te saszety i wtedy dopiero sobie na spokojnie wszystko zobaczymy. Pierwsza seria może nie mieć tego, ponieważ może to być po prostu jedna z tych pierwszych, ale na przykład zobaczcie, świecą mu się oczy i zęby.
Ej, ej, czemu zaczęłaś już odpakować beze mnie, co?
Czekaj, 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 mamy z Energy. Będziemy mieć pomarańczowego. O mateczko, jaki ładny. Patrz, ma jednego innego zęba.
Pokaż. No tak, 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 każdy mają. Ten ma żółty, a ten ma pomarańczowy.
Ale ładne. A tu nie zorientowałam się i mają pomalowane paznokcie. Jakie są milusie, pięknie wyglądają. Ej, no sztos. Bardzo mi się w ogóle podobają. Ale i tak moją ulubioną serią jest ta, którą kupiliśmy w Paryżu. Czyli ta siedząca, to jest moja ulubiona. Ej, się wystraszyłam, ale zeskanowałam ich metkę.
Działa.
I działa.
Jest verificated.
Jest weryfikacja. Tutaj wam wklejam, bo ja nie wiem, czy mogę te numery pokazywać.
Ja sprawdzałem masę rzeczy, czy to są właśnie oryginalne.
Po Q R kodzie, ale
Tak.